Elo widzowie, dzisiaj wam pokażę, jak się zalogować na jakiś serwer. Jaki chcecie.
Okej, dobra. Dobra.
Mm. Dzisiaj ze mną jest inny akurat youtuber, ale dobra. E, dajecie dodaj serwer w prawym górnym rogu. I dajecie tutaj serwer.
Gdzie to jest?
Nie wiem, ja dam kokscraft kropka p l. Caps lock.
Ale gdzie? Ale gdzie trzeba to KoksCraft?
E, dodaj serwer.
Dodaj serwer, no i gdzie mam wpisać to KoksCraft? Nazwa serwera czy adres serwera?
Nazwa serwera i adres serwera to jest kokscraft kropka p l.
I wszystko z dużej? Czy tylko K z dużej?
Akurat K O K S.
No.
Pierwsza litera caps lock i potem koks. Dobra, będziesz miał nagranie, zobaczysz. Ja to chyba przekopiuję.
Czekaj, a ty jak się nazywasz na YouTubie? F- Franklu?
Tak.
Okej.
I dajecie gotowe. Macie serwerek. No i to tyle na dzisiaj. Pa widzowie.